Zamulamy sobie, ale chciałem pokazać, kurwa, tą zajebistą sprawę, ten mod rozrządu. Tak, kurwa, do 6000 obrotów jest lepiej jak seria, góra 6000 jest gorzej, ale chuj w to. Co tak łagodnie przyspieszamy. Zmieniamy sobie biegi i w ogóle z doładowania nie wypada. 2,5, no, 2000 obrotów mamy, 3000 obrotów, piąty bieg i cały czas jest boost. Non stop. Kurde, to jest to, co Saab fabrycznie spierdolił i tak przez 30 lat tłukł te spierdolone silniki, no. Z tego odkrycia jestem naprawdę mega zadowolony. Im większe turbo, tym większy efekt. Jeszcze raz sprawdzimy sobie, zwolnimy od dwójeczki, na przykład 2000. Idziemy 2000 i tak 2, 3. I cały czas boost jest, cały czas jest ciąg. Non stop ciągnie. No to tyle chciałem jeszcze pokazać przed pójściem do wanny.